Zasądzone przez sąd alimenty mogą przekraczać zarobki osoby zobowiązanej i jest to rozwiązanie, które jest prawnie dopuszczalne, choć oczywiście stosunkowo rzadkie. Wynika to z faktu, że zgodnie z treścią Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, konkretnie artykułu 135 paragraf 1, alimenty są określane zgodnie z usprawiedliwionymi potrzebami osoby uprawnionej do alimentów, jak również zgodnie z możliwościami zarobkowymi i majątkowymi osoby zobowiązanej. Możliwościami, a nie zarobkami. To są dwa zupełnie różne terminy. Przykładowo, jeżeli mamy alimenty na dziecko i to dziecko jest niepełnosprawne, wymagające kosztownej rehabilitacji czy kosztownych terapii, to wtedy może być tak, że sąd, analizując możliwości zarobkowe osoby zobowiązanej, uzna, że aktualna praca danej osoby nie pozwala na zaspokojenie tych usprawiedliwionych potrzeb, a osoba posiada wiedzę, doświadczenie zawodowe do tego, aby pracę zmienić na lepiej płatną albo podjąć dodatkowe zatrudnienie, które może być w takiej sytuacji konieczne. Analogicznie również w sytuacji, gdy zobowiązany do alimentów ma wiele dzieci na utrzymaniu, na przykład piątkę, szóstkę itd., sąd może uznać, że utrzymywanie się tylko z jednego źródła dochodu w takiej sytuacji jest niewystarczające i alimenty powinny być płacone w wysokości wyższej niż aktualne zarobki. Oczywiście również będzie to miało miejsce w przypadku, gdy dana osoba w ocenie sądu ukrywa część swoich dochodów, na przykład pracując na czarno, wykazując, że zarabia minimalną krajową, a z jego wiedzy, doświadczenia wynikałoby, że tak naprawdę zarabia więcej. Wtedy również może określić alimenty w wysokości wyższej niż faktyczne zarobki, jeżeli będzie to zgodne z usprawiedliwionymi potrzebami osoby czy osób uprawnionych do alimentacji. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz, czy tak to w istocie powinno wyglądać. Podkreślam, jest to rozwiązanie stosunkowo rzadko stosowane, ale zdarza się i często bulwersuje wiele osób, więc jestem bardzo ciekawy również Twojej opinii, a po więcej podobnej praktycznej wiedzy zachęcam do obserwacji mojego profilu i szczęśliwego nowego roku!